Uwaga, Monika zaczyna od picia herbaty. Nie, ale bądźmy normalne. Możesz siorbać w trakcie.
My normalne?
Ludzie już się pukają w głowę.
<laughs> Wiem.
Mo- Monia, my dzisiaj jesteśmy u ciebie w domu, a właściwie u twojej teściowej, bo ty tak kątem u niej mieszkasz.
Ja nie wiem, czy kątem, bo wiesz, jak nas tu jest tak dużo, to w zasadzie ostatnimi czasy dochodzę do wniosku, że to ona mieszka kątem u siebie, bo to wiesz, jakaś taka ekspansja.
Teściowa to cudowny gatunek człowieka.
To chyba to już nawet nie kwestia, że teściowa. Mi się, ja czasem mam wrażenie, że ludzie w pewnym wieku to są cudowne gatunki człowieka.
Czyli starość, nie radość.
A to nawet nie jest starość jakaś taka specjalna. To jest takie, to chyba jest taka starość, że człowiek już sobie założył, że jest stary. Bo przecież znam też, znamy też ludzi starych, którzy nie są starzy w sensie duchem, są młodzi.
Maryla Rodowicz.
O, Maryla Rodowicz przykładowo, tu o, sąsiadka moja taka jedna z Zapłota, też kobieta leciwa, a jakaś taka energiczna i
Tak, tak ja z nią rozmawiałam i muszę powiedzieć, że ta kobieta leciwa czeka na miłość swojego życia, a jest kawał po osiemdziesiątce.
no, życie. No, także i tutaj śmiga dziarsko po dzielnicy i, i tak, i nawet gra na pianinie. No w ogóle generalnie taka jest energiczna kobieta i cały czas coś jej się chce i ma coś do zrobienia, do załatwienia. Ale no jest gatunek takiego człowieka, że
Może trzeba być teściową i mieszkać z synową.
nie, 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 to, to, to po prostu już tak jest. Na przykład niektórzy ludzie mają do zrobienia tak, kanapkę albo na przykład telewizor muszą włączyć,
Włączyć na telewizję śniadaniową, żeby tę kanapkę zjeść w towarzystwie.
zjeść. Potem na przykład jeden serial, potem jest w planie dnia drugi serial, trzeci serial. To wszystko to jest w ogóle jak harmonogram lotów, bo to, to trzeba się orientować jednak na którym kanale, no nie?
To prawda. Co lubisz w swojej teściowej?
Ja jestem teściową mojej teściowej, to ja jestem ta czepialska, że mi coś nie pasuje, no nie?
Ta suka.
Tak.
Ta suka, co wzięła mojego syna.
Tak, to ja jestem ta małpa, co tak tu by, tu by chciała, żeby było tak lepiej, a tu zmieńmy, zróbmy tak, a tutaj coś źle stoi, a to tak nie powinno leżeć. To ja jestem taka. A ona jest taka chilloutowa, no nie? I to tak samo jest super fajne, no nie? W danych momentach, ale jak już w grę wchodzi konkretna robota, dzieci, wychowanie dzieci i za każdym razem jak stawiasz jakieś tam granice, chcesz, żeby od tych dzieci więcej wymagać i w ogóle chcesz od życia więcej wymagać, od siebie więcej wymagać, od współmałżonka więcej wymagać i tu raptem jest taki chill out, taki tumiwisizm, no to sorry mnie tu, tak?
Gotujesz ty?
Czy teściowa, czy mamusia robi obiadki?
Gotujemy. A to taki tradycyjny konflikt jest z tymi obiadkami, bo tak, ja trochę z wykształcenia jestem żywieniowcem, więc ja uważam, że ja gotuję zdrowiej. A tutaj nie ma mody na zdrową kuchnię, tylko na kuchnię, co, co komu, nawet nie, nawet nie, co komu smakuje.
Staropolską. Nie. A pranie kto robi?
No teraz mama robi pranie. Mamusia, no.
I twoje majtki wywiesza?
No wywiesza, ale to czasami ja też wywieszam, to różnie z tym wywieszaniem bywa, ale tak, wywiesza moje majtki. Ja mam takie podobne reformy do niej, to nawet tutaj trudno się pomylić czasem. Znaczy można się, tfu, <laughs> można się pomylić, tak? Nam się tak nie prowadzi rozważań, no. Ale no tak jest. No i powiem wam, ta wojna jest o to jedzenie na zasadzie, że ym, ja to, to nawet nie wiem, czy to tak jest, ale jest taka utajona, która lepiej ugotuje. No nie?
Która lepiej synowi dogodzi?
O, to, to, to.
Mhm.
Dzisiaj mój mąż wrócił z pracy, siadł nadąsany obok mnie. Znaczy, nie wiadomo, wiecie, to czasem tak patrzysz na męża, może zmęczony. To sobie tak tłumaczysz, ale nadąsany, wiadomo. Jakiś taki nadąsany, bo się mu na szyję nie rzuciłam od samego wejścia.
Powinna się tak rzucać na szyję, kochany mężu, witaj. Kapcie?
No i siadłam tak.
To dziwisz się, że nadąsany. Jak ty przy garach stoisz. Mhm.
E tam, już się...
Mąż przychodzi, powinno być wszystko gotowe, ugotowane, wyprasowane, a ty pachnąca, niezmęczona.
Tak? Aha. A, a zmęczona, no tak nie. No to tak ja byłam średnio zmęczona, tam siedli, siadłam koło niego, w końcu wie, posiedzę, zobaczę, czy on się wykaże inicjatywą. No i siedzi jak ten, nie przymierzając. Buc. Nic się nie odzywa. Se myślę, już mnie nie kocha, jak ta Hela. No nie, ale tak se myślę, głupia jesteś. On się tak foszy. To jest taka próba sił, czy ja się na niego rzucę, czy nie. No ale nic mówię, będę twarda, oglądam Teleexpress. Poczekam. No i nic się nie odzywa, no mówię, już naprawdę mnie.
Może zainteresowany sytuacją polityczną w Polsce.
Tak, jak siedział tu, oglądał Teleexpress, a tu dłubał w Messengerze.
Może rozmawiał na temat y, polityki.
Coś to siedziałam koło niego, jednym okiem widziałam, że tam hum- humory jakieś tam ogląda, wiesz, te, te tam w Messengerze.
No bo co, twoje humory ma znosić?
No i dobrze, sobie, sobie się dobra, się chilloutuje, nieważne, wiecie, jak każda żona sobie myśli, tyle roboty do zrobienia, on siedzi.
To sobie czyta humory.
No dobra, mówię, okej, musi się chilloutować. I nagle brzdęk, przychodzi od niego wiadomość, sobie myślę, no pewnie, no od niego, do mnie, tak, siedzi ramię w ramię ze mną.
Od niego. Do, do ciebie napisał, no.
I sobie myślę, tak, pewnie coś tam napisał, że ta paczka, co tam ma przyjść, to kiedy przyjdzie, co on tam zamówił. Ja otwieram, a tam zdjęcie, bukiet kwiatów.
Ależ uprzejmy.
No, a się ucieszyłam, wiecie, bo tak, tak.
Ucieszyłaś się z kwiatów. Wirtualne kwiaty dostałaś od męża.
Ucieszyłam się, bo ja jestem człowiek, wiecie, praktyczny, zarobiony i takie kwiaty to mnie cieszą, bo ja je widzę chwilę, a potem nie muszę tak wazonu szukać, wody zmieniać, <laughs> nie oklapną.
Nie oklapnął.
Tanio jest.
No tak, tanio.
No.
A jakie to były kwiaty?
A to ci pokażę takie.
No ale to ludzie nie będą widzieć.
A tam ludzie, ludzie. Zaraz, zaraz wszystko ludzie muszą...
No to ja je opiszę. Bo to trzeba opisać. Oj, ktoś pisze, to może kochanek teraz kwiaty wysyła.
Nie, kochankowie nie wysyłają kwiatów.
A co wysyłają?
Nic nie wysyłają.
Jak to nie wysyłają nic?
No, ko- ja to tak z doświadczenia, jak tak z koleżankami w pracy rozmawiam, to kochankowie nic nie wysyłają, bo nie mogą wysyłać.
Zaproszenie wysyłają. Chyba że mają dwa telefony.
Nie, to dla bezpieczeństwa tej, wiecie, onej niej.
Nie.
To się nie wysyła, to się dzwoni.
Tak, one nie tak. No tak.
Ada, to się dzwoni i to się dzwoni.
I jest podpisany jako sąsiadka.
No oczywiście, jako tam Justynka, Mariolka, Wieśka, tak? Przecież dzwoni Wiesława, no nie?
No oczywiście, no to kto o Wiesławę będzie zazdrosny?
No, każdy... Tak, to będzie o Wiesławę, więc...
Ale pokaż te kwiaty.
A te kwiaty?
Się zagadałaś.
A trochę takie nagrobne są.
Nagrobne ci kwiaty wysłał?
No nie wiem, takie wrażenie na mnie zrobiły, ale co ja tam wiem? Czekaj, bo tu dużo ludzi, weź tu męża znajdź.
Ile ci kwiaty wysyła ludzi.
O, takie mi wysłał, ale nawet mu wysłałam reakcję, że mam oczy, zamiast oczu serduszka.
To są, to są słoneczniki.
Słoneczniki, no.
Van Gogha prawie że.
Tak. No tak mi się trochę takie skojarzyły nagrobne, nie wiem, może coś się ze mną dzieje.
Ale on zrobił zdjęcie. To są, to jest, zobacz, zrobione zdjęcie, więc chyba był w kwiaciarni.
A może dla tej, a może ty to dla Wiesi, tej Justynki albo innej Mańki ty jej zaniósł kwiaty, jej zaniósł kwiaty, cholera, mi zdjęcie zrobił.
<laughs> Zrobił zdjęcie. A nie wiesz, komu jeszcze wysyła te zdjęcia. Bo zobacz, to jest zdjęcie przez niego zrobione. Niech się cieszy kobieta.
Bezczelny. Powiem wam tak, dziewczyny, na pewnym etapie związku to tak naprawdę taka rzecz też człowieka nie przeraża. Bo zawsze, jakby to powiedzieć, mniej to roboty, niechże ona zrobi to, co trzeba zrobić. No, ta tam jakąś motywacją jest dla niego może, cheerleaderką życia jego.
Tadam. Pięknie to nazwałaś.
No ale bo taka prawda jest, no a jaka jest funkcja kochanki? To jest tak zadawalać, dawać radość, tak.
Zadawalać. Dawać radość. Odprężenie.
Oto, to, to. A potem wraca do domu i, i produktywny jest, i zarabia kasę, i zdjęcie wyśle, i, i generalnie on w tym domu funkcjonuje lepiej.
Dowartościować chłopa. I zdjęcia żonie wysyła kwiatów. <laughs> Żona gada, gada, gada. A on co?
Mhm.
Myślą gdzie indziej.
Cierpliwie zniesie. Człowiek se nagada się wygada.
Czyli co, że kochanki są potrzebne? No nie mów. Mówię to ja, która jest po rozwodzie i która z kochanką przegrała.
Ja wiem, czy to jest przegranie, Ada? To jest pojęcie względne, czy to jest przegranie.
Nie, w sumie to przeszło, minęło.
To wiesz, to życie ci się zmieniło.
No, sto osiemdziesiąt stopni.
Te kłopoty, które miałaś z nim małona.
To <laughs> dokładnie.
Wiesz, to jest naprawdę pojęcie złudy. Mi się w ogóle podoba, ja tak się powołam, wiecie co, na fajny, fajną wypowiedź Katarzyny Miller. Ona kiedyś taki zrobiła tam swój pro, program na YouTubie, znaczy nie program, tylko występowała gdzieś tam u kogoś i powiedziała tak, warto kupić kwiaty kochance męża.
Tak.
No i tam właśnie był taki wykład na temat tego, że no jak on se tę kobietę tam jakąś wynalazł, to pewnie coś ta kobieta mu daje, no nie? No.
To, czego ty mu na przykład nie dajesz.
To czego ja mu na przykład, no bo kij ma dwa końce, dziewczyny, to się nie ma co oszukiwać, tak?
A kij ma dwa końce.
To w ogóle wiecie. Ale tam był taki fajny przykład, ona podawała przykład takiej pary, gdzie mąż wyjechał na jakąś wycieczkę pracowniczą, gdyż był, wiecie, tak, tak, nawet więcej, on był pionierem pracy i w nagrodę otrzymał taką.
Delegacje, to się tak nazywa. Mm.
Pojechał on ci tam i zażył on tam również i nie tylko wycieczki, ale również zażył.
Ależ kochanków do ciebie pisze dużo. Mm.
Może? Nie wiem.
Pionierów pracy.
Teraz, teraz nie ma czasu na kochanków. No i on tam zażył koleżanki swej jakowej tam. No i potem, wiesz, chciał chyba odejść od tej żony, się przyznał tej żonie, że, to, że bo mu tam było, wiecie, przyznał się, że miał taki seks najlepszy.
Bo mu się spodobała ta kobieta. W górach. Na szczycie.
Na szczycie taki ma.
Seks przygodny.
Tak, był taki szczyt na szczycie.
Tak.
I wiecie co? I ta żona załamała się, poszła, popłakała się i w ogóle, wiecie, dramat tam, a nie wiadomo co. Ale przemyślała to i razem podjęli to dzieło, co by tego seksu może zażyć razem, bo to już dawno u nich nie było.
Trójkąt.
Nie, nie trójkąt, nie trójkąt.
Nie.
Jakoś mu tam, powiedzmy, że, że przebaczyła, tak, przemyślała to wszystko, że może by spróbować ten związek ratować. No i Kaśka opowiada, że uratowali ten związek. Bo czasem hmm, taka refleksja w nią weszła, że jak oni mieli ten super na tym szczycie szczyt, to czy może tego szczytu można tam się, wiesz, chwycić jednakowoż, tak?
No właśnie. Ale to jedno i drugie musiało się nad tymże szczytem zastanowić.
No tak, tak.
Bo jeśli jeden jedno się odwraca, tak, a, a drugie płacze, no to ni chuja.
No to jest pewna rzecz, że tak jest, bo i się nie chwycisz, bo i nie ma jakiego się chwycić. U, u ja.
Łańcucha nie ma na tym szczycie.
No nie, nie ma, nie ma. To jest prawda najprawdziwsza, tak. No tak jest, niestety.
Ale z kwiatów jesteś zadowolona.
Tak, moje ulubione to są frezje, no nie? No, dostałam słoneczniki, no ale nie szkodzi, to tak.
Ale to cudowne w ogóle dostać od męża kwiaty na zdjęciu.
Czy?
To jest wyjątkowo romantyczne, naprawdę.
Super romantyczne to dostać kwiaty od kochanka.
Ale może zazdroszczą?
<laughs> Nie no, na pewno, no jakieś są dziewczyny.
Jak nawet zdjęcia od mężów nie dostają.
No tak od męża czasem można dostać zdjęcie na przykład kupionych parówek. Takie zdjęcie.
Nie.
Kochanie, kupiłem i zdjęcie parówek.
Na przykład.
O. No nie? Takie można.
No kocha.
Tak.
Informuje, parówki są.
Informuję. Są, są. A w ogóle słyszałam, nie wiem, czy słyszałaś, że ostatnio właśnie ludzie tak się komunikują, że na przykład jak mają sprawy różne do załatwienia, to no Messenger do różnych rzeczy służy, ale generalnie to się tam troszeczkę rozmawiamy, wymieniamy się jakimiś swoimi tam, nie wiem.
Do wszystkiego służy.
No tak, tak, ale chodzi mi o to, że tak w takich relacjach przyjacielskich, czy tam ktoś jest na drugim końcu świata, no to tak bardziej się wymieniamy tym, co u nas, emocjami i tak dalej, a w takich relacjach partnerskich, no to pyk, no, no zdjęcie, posłałem paczkę, pyk, tak, umyłem dziecku dupkę, pyk, tak, tak, no.
Kupiłem ci kwiaty, których ci nie kupiłem, ale ci przesyłam zdjęcie.
To, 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 kochanie, pyk, chcesz kupić ci te hamburgery, żona pisze do męża, no, proza życia, co?
<laughs>
Kiedy, w którym momencie partner życiowy, ta miłość, te I love you do bólu, zmienia się współ, we współlokatora
We wspólne mieszkanie, wspólne pranie, wspólne wywieszanie gaci.
i pierdzenie pod jedną kołdrę.
Przepraszam, że tak mówię, no ale tak to wygląda.
Tak to wygląda. No moja mama zawsze mówi, tak, mama mówi, że to znaczy przejść ze sobą na ty.
Że macie zaufanie do siebie. No właśnie.
Jak już bąka puścisz i to jest zaakceptowane, to przejść na ty.
<laughs>
No, no ale takie, no takie życie, tylko to potem właśnie to się tak robi, taka rutyna się wdaje, taka byle jakość i ten mąż bez makijażu, tak.
No takie życie, no co? I ten mąż cię widzi bez makijażu, no przyznajmy się, no. W koszuli, w kratę.
No i potem to takie, wiecie, to wszystko to tak przepływa, no tak pantarei i on tak widzi tę babę taką niezadbaną. Potem mu się jakaś taka objawi tam gdzieś, jakaś taka umyta i taka nie wiadomo, wypindrzona.
No i alpinistą chce być, no. A się dziwisz. Wypindrzona. Jeszcze mu zdjęcie piękne, wypindrzone z filtrem z Instagrama przyślę.
Tak. O to, to, to.
I on myśli, że ona taka piękna wszędzie.
Tak. A ona nieogolona na przykład tam.
Ale ona się ogoli, jak on się tam do niej będzie dobierał.
No na ten czas tylko i wyłącznie, bo przecież normalnie to nie ma po co.
No tak, na ten czas, dokładnie. Ty to w ogóle na temat depilacji to masz duże opowieści.
Nie, bo mnie to fas... No bo mnie to fascynuje tak trochę, no, ten temat, bo to cały czas jest taki też niekończąca się opowieść, jak te gary, co rosną w sterty, to i włosy rosną w kępy. Ach, no właśnie.
Wszystko się powiększa.
Wszystko się powie.
I obwód w pasie, w talii.
I obwód. Tak, no. Także tak to jest, wiecie, dziewczyny, z tymi kochankami i kochankami. No, że właśnie tak.
Ale dzisiaj ta nostalgia naszła na nas dwie.
Ach,
Monika taka nie w sosie, to chyba zakończymy dzisiejszy odcinek.
Oj tam. Przy, przyjdę do siebie, spoko, ja tak będę mieć, tak.
Bo taka Monika to taka babka z werwą, to żeby nie było. No dzisiaj tak się rozmarzyła chyba przez te kwiaty.
Mm. Ale, ale
Przepraszam, ja tak ciągle powtarzam. Piszą te kochanki do ciebie i piszą.
nie, tam to nie kochanki tam. Mówię ci, że kochanki dzwonią, kochankowie nie piszą, dziewczyny, zapamiętajcie to.
Ale mogą, kochanek może na przykład założyć sobie konto w medium społecznościowym jako Halinka.
Halinka.
No i z Halinką możesz rozmawiać.
No tak, ale wiecie, z Halinką nie, nie.
Przecież mąż się nie, nie, nie zorientuje, że ty z Halinką masz nieczyste interesy.
A jak ci Halinka na przykład, na przykład Halinka ci napisze, to kiedy w końcu mnie obciągniesz?
Nie, myślę, że Halinka nigdy tak nie napisze. To kiedy się spotkamy? Co z Halinką można robić, a co nie wzbudza podejrzeń?
Pójdziemy na lody. <laughs>
No właśnie, kiedy w końcu pójdziemy na lody?
No może tak być, tak. No.
Halinka pisze, niecierpliwie się, mam doła, przyjdź pociesz.
Tak. Tak. Oczekuję y, miłego spotkania z deserem.
Na przykład.
To może tak być. Boże, teraz wszystkie kobitki, no może faceci też nas słuchają, zaczną przeglądać swoim partnerom telefony w poszukiwaniu Halinek.
Tak.
Ale słuchajcie, to nie musi być Halinka, tak podpowiadam dla tych, którzy tak się uczepią tej Halinki.
No może być Aldona.
Może być Aldona. No niestety właśnie, każdy kij ma dwa końce.
Zakończmy ten temat.
Dobrze.
Papa?
Papa.
Papa?
No papa, papa.
No papa.
No.